Dzisiaj takie naprawdę szybkie podsumowanie ostatniego minionego tygodnia i tak jeszcze na szybko powiem, że Q&A pojawi się niedługo, a przynajmniej mam taką nadzieję. Nie sądziłem, że zajmie mi to aż tak dużo czasu, ale nie zapomniałem o tym, żeby nie było i powinno się wkrótce pojawić. Od drugiego sezonu minął już co prawda rok, ale my teraz dostaliśmy ładny, naprawdę przepiękny render Cindera używającego strzaskobrotu. Trzeba powiedzieć, że jakość tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo dobra i wygląda to zwyczajnie mówiąc prześlicznie. Glenn Larkin, czyli jeden z twórców Powstania Smoków, oznajmił, że w tygodniu poprzedzającym drugą część trzeciego sezonu ujawni wszystkie moce należące do wszystkich siedmiu źródeł, czyli będziemy wiedzieć, skąd jaka moc pochodzi. Także wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo dobra wiadomość, bo sporo rzeczy jest z tym niejasnych, sporo fanów na to czeka, w tym także ja, więc no naprawdę super. Dostaliśmy nową kanoniczną serię, a właściwie to jej zapowiedź o potworności i dalszych losach Kaja w Krainie Potworów, ale skierowaną do znacznie młodszej widowni. Nikt nie prosił, nikt nie potrzebował, ale LEGO i tak zdecydowało się takową zrobić. Jak to finalnie wyjdzie, zobaczymy bodajże w przyszłym tygodniu, kiedy ukaże się nam pierwszy odcinek, ale ja na nic specjalnego się nie nastawiam, tym bardziej, że sam Dockwrath wspomniał, że raczej nie był to główny zamysł stworzenia potworności i wyszło tak przy okazji ze względu na LEGO. LEGO usunęło z arabskiego kanału, który miał publikować finał trzeciego sezonu te odcinki i zastąpiło je starymi. Zwyczajnie mówiąc, tego finału aż tak szybko nie zobaczymy, a szkoda, bo całe community było zaangażowane w te poszukiwania. Na szczęście z pomocą przychodzi tutaj Best TV, które wcześniej opublikowało drugą część trzeciego sezonu LEGO Dreams, dalej jej nie usunęli. Podobnie było jeszcze z drugim sezonem Powstania Smoków, więc być może trzeci sezon również ukaże się wcześniej i dzięki temu finał również wcześniej dostaniemy. Co prawda chyba nie po angielsku, ani tym bardziej nie po polsku, ale jednak jakby ktoś był ciekawy, to dowie się, co tam się w tych dwóch odcinkach wydarzy. No chyba że LEGO jakimś cudem im te odcinki zdejmie, jeśli je wcześniej wsadzą, w co prawdę mówiąc szczerze wątpię, bo Best TV raczej tego LEGO jakoś dziwnie unika. Pojawił się wywiad z aktorem głosowym Kaja, Vincentem Tongiem, który wspomniał, że kiedyś miała się pojawić w serialu scena śmierci ojca Zane'a, doktora Juliena, i to miała być taka naprawdę wzruszająca scena, ale w międzyczasie, kiedy ją nagrywali, aktor głosowy Pythora pierdnął sobie gdzieś tam po drodze i to było strasznie słychać właśnie na nagrywkach i nawet nie próbowali tego odtworzyć, bo wszyscy ciągle się tam chichrali, więc ostatecznie tej sceny w serialu nie było.
So he had this like really tragic death scene, and it was very soft, and he was like, "You will always be my son." And he passes. And then Mike Dobson sitting across the room went,
Strasznie głupie, strasznie goofy, no ale tak akurat się stało i właśnie przez taki losowy wypadek takiej sceny nie otrzymaliśmy, a podobno była naprawdę wzruszająca. Na dzisiaj to by było na tyle, dziękuję pięknie za uwagę i do następnego, hej!